R M F F M.
R M F F M.
R M F F M.
Najlepsza muzyka do usłyszenia w R M F F M.
W programie Premiery mówimy o dobrych filmach. Pokażemy, co może się stać, gdy za robienie filmu weźmie się znowu David Zucker, reżyser Czy leci z nami pilot i Nagiej broni. Jedno jest pewne, będzie strasznie śmiesznie. Premiery mówimy o dobrych filmach dwudziestego pierwszego marca o godzinie piętnastej.
Pula Hula! osiem milionów do wygrania w sobotę w kumulacji Dużego Lotka.
A co to są te drożdże instant? Czy dlatego Marysia rośnie jak na drożdżach?
Doktor Oetker. Przepis na sukces.
Oto niepokonana Barbara Blade. Nie straszne jej żadne niebezpieczeństwa. Jedyne, czego się obawia, to podrażnienia skóry. Dlatego Barbara Blade używa nowego dezodorantu Lady Speed Stick Spray z aloesem, który chroni przed poceniem i nie podrażnia skóry nawet po goleniu. Nowy Lady Speed Stick z aloesem sprawia, że Barbara Blade czuje się pewnie w każdej sytuacji. Nowy Lady Speed Stick z aloesem w sprayu. Skuteczna ochrona bez podrażnień.
W każdej chwili możesz potrzebować świeżego oddechu, dlatego gumę do żucia Winterfresh powinieneś mieć zawsze przy sobie. Winterfresh. Mroźna świeżość oddechu na długi czas.
Znasz już nowy smak Tik-Taka? Nowy, odświeżający, miętowy Tic-Tac Spearmint.
Czy widziałeś skrzata, skrzata, co brud wymiata? Skrzata spotkać żaden trud, trzeba tylko zniszczyć brud.
Nie widziałyście skrzata?
Wszystko lśni i pachnie wkoło, w całym domu jest wesoło.
Skrzat. Pomaga na czysto.
Nikt nie siedzi z założonymi rękami, kiedy na stole pojawia się mieszanka wedlowska igraszki. Mieszanka wedlowska igraszki to wyśmienite cukierki o przeróżnych nadzieniach. Ich rozmaite smaki łączy jedyny, wyjątkowy smak pysznej wedlowskiej czekolady. Mieszanka wedlowska. Igraszki w twoich rękach.
Visolvit Kompleks to specjalny zestaw witamin i minerałów dla dorosłych, zamknięty w postaci łatwej do połknięcia kapsułki. Visolvit Kompleks. Z witamin się nie wyrasta.
Na program Bar zaprasza firma Zbyszko, producent napoju Polokokta Plus.